Jesteśmy teraz u mojego znajomego starego w biurze. Biuro galerii, którą zaraz Wam nagram i pokażę. W galerii jest sklep przemysłowo-spożywczy, coś jak nasz Społem czy nasza Biedronka, którego on jest właścicielem. A pozostała część galerii są to butiki, punkty usługowe, jakieś bawialnie, jedzenie. Część z tych punktów, ale tam mała, jest jego sieciówki, jakieś butiki, a reszta wynajmuje dla ludzi. To działa tak jak nasze galerie handlowe. Czyli bazą jest market, spożywczy AGD, no i wokół tego butiki, punkty usługowe i tak dalej. A ja przyszedłem tutaj, bo muszę coś sobie przepakować, wysłać trochę towaru. Paczkowo śmieją się ze mnie, że oni hurt, ja mniejsze paczki. Zamówili mi kuriera, także ja działam. Tu już mam karton, zaraz będę się przepakowywał, Rafał jest, muszę wysłać pakę, a tu jest dyrektor główny tej całej galerii, który tutaj zarządza w imieniu Starego Wu. Jesteśmy przed galerią Starego Wu, którego już przed chwilą Wam przedstawiłem, zresztą znacie go z moich poprzednich filmów. Z Korwinem też go odwiedzaliśmy, u niego tam w miejscowości rodzinnej, gdzie stawiał takie domki jednorodzinne, wille nad rzeką. Także kto śledzi nasz kanał, to na pewno go kojarzy. No i to jest ta dosyć duża galeria, ma 5 kondygnacji, jedno podziemne jeszcze, także no biznes pełną gębą, chyba tutaj w tej dzielnicy największy tego typu kompleks. A my idziemy z Rafałem przejść się kawałek.
Trójkołowa ciężarówka. Nie wiem, czy w Polsce takie kiedykolwiek były. No ale tutaj jeszcze jeżdżą. Gdzie niegdzie, gdzie niegdzie. Jedziemy na piętro -1, tam coś się dzieje. Znaczy dzieje się sprzedaż. Idziemy, szukamy jakiejś kawy. Na dole jest trochę gastronomii i market, także jeżeli nie będą mieli kawy takiej, żeby nam zrobić, to się kupi w markecie i się samemu zrobi. Są butyki i market, także tam. Promocje. Chodzimy. Takie torebki są, jak Rafał wszedł z plecakiem, z zabezpieczeniem, żeby nie wchodzić, teraz musiał swoją torbę spakować do czegoś takiego. Takie panie mają tutaj, że tak powiem, no przykaz, nie? Pakujesz, plombujesz swoją torbę i wtedy możesz ją nosić, nie? No i market jak to market, AGD i ten, i żarcie, nie? Także piwo. Dla zainteresowanych jakąś sprzedażą, bo tutaj już coś ze starym kręciliśmy z Polakami, także takich marketów on ma 4, ale jest prezesem całego takiego związku sieciówki, która skupia gdzieś około 40 takich marketów i jakiś towar można wrzucać. Nie będę mówił o szczegółach, bo No bo nie chcę mówić o pewnych sprawach, co klienci tutaj wrzucali i jakie firmy i jaki asortyment, no bo obowiązuje pewna, że tak powiem, tajemnica zawodowa. No ale jakieś sprawy z Polski już tutaj na tych półkach się sprzedawały. Wymieniliśmy sobie koszyczek na taki wózeczek, bo się nam rzeczy nie mieszczą. Rafał stwierdził w myśl zasady, że swój u swojego po swoje. Będziemy kupować rzeczy do Polski, te wszystkie jakieś tam prezenty, swoje rzeczy, jakieś przyprawy chińskie, których w Polsce nie może kupić. Będzie kupował tutaj, także wzięliśmy ten większy koszyk. Swój u swojego po swoje. Glony, jagody goji. Patrzcie, jaka cena od razu. 9 renminbi, 5 zł za taką paczkę. Paczka jest 100 gram. Suszone krewetki do sosów, malutkie takie. Grzybki, sosy ostre, sosy sojowe. Tutaj Rafał na pewno coś sobie wybierze. Trochę habaniny mamy. Jesteśmy na alkoholach, bo idziemy na lunch, godzina 12. Zabieramy takie dwie butelki.
发不出去，现在。
Wychodzimy stąd, wychodzimy teraz. A jeszcze wrócimy, bo Rafał nie skończył zakupów. A idziemy ze starym na lunch. Także, no. Koszyk tam gdzieś postawił w rogu i przyjdziemy jeszcze później po lunchu, że tak powiem. Nie?
Nawet w swoim sklepie musi się skasować.
哦，这要
我喝酒。
得嗯。
我喝，
我也来喝一个。
对面他们那个单位来吧。
Tutaj nasz kalafior przyrządzony w taki oto oryginalny sposób.
我问你了，我说这点时间谁说谁苏永说你回老家了？
这个啊，
我改了，这是。他说谁家？
Wchodzi kolejne danie, stół się nasz zapełnia. Godzina 12 lunch. Śmiejemy się z Rafałem, że nie powinniśmy pić, bo jeszcze nie ma 13. No, już gdzieś tam około, nie? Jak zaczęliśmy, to była gdzieś tam 12:30. Stół się będzie tam zapełniał, będę Wam update'ował. Takie chrząstki po prostu w sosie takim wasabi plus sos sojowy. Bardzo dobre, mają bardzo dużo kolagenu. I tam już następne jedzenie wjechało. 对对，你怎么知道？
成都真是好。
我去过成。
有空到时候到成都那边。
成都是
我们四川人呢，就是好客，热情。
最适合
羊肉从之前那边好的
哎，
好
啊。
Także stół nam się zapełnia. Coraz ładniej.
太厉害了。长得特别像，三哥长得挺像的哈，是吧？
什么？吴正元？
啊，
吴正元我一点都不像。
感觉他俩脸型，你看他俩就是说这块儿往外凸，有点像神似。
我不
Chińczyka mocnego zawodnika, bo mamy takie małe kieliszki. Mnie już zaprosił, żeby wypić całą karafkę na raz. I teraz z Rafałem piję całą karafkę na raz.
他们以前喝酒，酒杯比我们拿高，都是我叫起来的。
O. 谢谢你，非常谢谢你，你特别厉害。
我觉得我不能是给你这个，你要 拿下你，
Bo chłopak wypił ze mną całą karafkę i teraz z nim, czyli on wypił już dwie karafki.
你也得哐
Mocny, mocny, mocny.
还给吃下来是。
A myślałem, że jest słaby, bo mówił, że nie pije dzisiaj tego, bo jedzie na lotnisko wieczorem, ale nasz przyjaciel tutaj, stary Wu, załatwił mu kierowcę i chłop mówi, no dobra, no to jak mam pić, to piję, ale na ostro, nie?
旅游。
啊，那你搞的什么呀？
该动啊！ <laughs> 我天！
啊，这些上涨也表现。
好嘞。
是呀，我一般人。
A to ja, wasz bloger. Rzadko występuję w filmach, ale będę częściej, bo robimy studio i będziecie mnie widzieli z takich rozmów ala studyjnych. Także pozdrawiam wszystkich moich widzów. To moje stanowisko.
局长，今天我跟你讲啊，
哎，就一杯下去，我估计我就懵了。
Tutaj mamy bakłażana z fasolką, a tam coś wjechało pięknego, zaraz będę to
你绝对有声音。你 看你 表现一下，然后叫 小 胡表现。
这样吧，我使红酒，我倒
nagrywał. Jak do mnie przyjedzie.
不错，我再给你一
这些，我跟他干一个。
你得跟人家。
局长，我还要个共同一起
我跟你说啊，这个样吧，
小老爷，到我你拜拜。
工作，那
我们家
我
Chyba żeberka.
来还喝呗，我就知道差不多。
时间比较短，就是
那我肯定是
行，
我通过今天啊，
下不去，这一杯得有，
Żeberka na ostro.
多半
让这有2两，
认识，我感觉你这个人非常
我这有半斤吧。
没有，
直各个方面
没有吧？
到不拍没。
都比较。
那我跟我兄弟不一样，我正我那
没有。
到
是。
No i na mnie też trafiło, bo ta tutaj pani, która pracuje u Starego Wu, poprosiła mnie, że ona wypije cały taki duży kieliszek wina, wielki wypiła, ale żebym ja z nią wypił całą karafkę, czyli tą moją setę ponad.
他去接人，你呀，然后 红酒做杯，你喜欢我说没？
No wypiłem. Moje plamy nie dam.
哎，这个还不是。
Honor polski utrzymany, ale już dudni w głowie, a przed nami jeszcze cały dzień, trzeba sprawy załatwiać, także muszę się pilnować. Przerzucam się na wino. Kazałem pani kelnerce sobie wino dla mnie otworzyć.
这个也干啊。
啊，这个干这个，
Już jest otwarte i winko do mnie idzie.
不 好意思啊，我的语言比较
Zaraz będzie szklaneczka. No, bo
说实话啊，
我们南方人就是有一点，你叫我们干什么？
to ma moc, nie? Bo to jest tam, nie wiem, z 50% wódka czy coś takiego.
我们这边人就 是对客人好，我们四川他们都知道热情好客，啊好，
A tu jeszcze mam to do
有时间到四川玩，
你 这年轻有为，
opieprzenia, takie żeberko.
谢谢谢谢。
年轻就是财富，是资本，我们赶不上趟。
没有没有没有，你们比我们是。
No jeszcze taki update, bo następne żarcie wjechało. Nie wiem, co to jest.
我是共享，
Chyba kurczak w takim, albo ryba w takiej zasmażkach.
我吃点还是个，我这个现在可以上，
A może żaba? Co to jest? Ale 就是什么什么菜？我不知道这。
辣子鸡，
重庆辣子鸡，重庆辣子鸡。
A, to jest ten kurczak po chongqing.
土豆饭，
Nie kurwa, tylko kurczak po chongqińsku, czyli 我们也可以说四川的样子，
土豆饭，啊，
对，是的，一样的，对。
四川的风格，做的就是辣的麻，就是麻辣，麻辣，麻辣，czyli odrętwiająco ostry kurczak.
W ogóle nie.
No. I teraz przyszła kryska na Rafała. Pani znowu chce się napić całego, a Rafał musi całą karafkę.
太激动了，不好意思。
还能
Rafał, no dajesz, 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 nie możesz dać plamy. No, o, dziękujemy. Rafał, weź herbatą popij. O.
厉害！
谢谢你，你也很厉害。
太激动了，我
没事，这样这个
有啊，有啊，你会两回的呀？没得，你来
Impreza nam się rozkręciła, kelnerki się dosiadły,
现在也
啊，谢谢谢谢。
też piją z nami.
感觉到四川帅 哥对
No i co?
对呀，对，我是真的。
Godzina 14 dochodzi, nie? Chyba trzeba będzie się położyć na jakąś siestę. Później pozałatwiać sprawy, a wieczorem też jest dzień, nie? Tak jak to mówią, nie?
好像要求不到位。你河南的？
勇敢哥喝家呢？
咱俩是朋友吧？
啊，喝，
勇敢哥那礼拜吃饭的吧？
那我喝点奶。
万达商场。
在哪呀？
我是没上来。
哪？
Na tak zwaną dojebkę,
他就是人，
czyli na zapchanie się, na koniec wchodzą pierogi. Pierogi i wegetariańskie, i mięsne, ale ja niestety nie zjem żadnych, bo ja po mojej diecie schudłem dużo, 12 kilo i nie chcę już chyba do góry pójść, także uważam na takie sprawy.
我们公司好像人天天干过。
No i takich pierogów, chociażbym chętnie zjadł, nie zjem.
这个热情
Hello，Hello，
你
好好，Hello，也不说哎。
饺子。
现在要说中文，现在要说中文，说那个英文好像有一点抵触嘞。
哎，不是。
不是有一点。
哦，我应该不会让他。
Tak wygląda nasz krajobraz po uczcie.
我有些话听得懂，听不懂的我没学他的有话。平时吃饭啊、喝酒啊，我听得懂，我没去。
Pani kelnerka jeszcze dolewa, ale już się kończymy.
他爸 爸妈妈我在天津，有关系，在天津认识三，原来我在天津开商场，他做我的商场，我就坚决不给他做。
那个10块、1块，超市多
他说我一定要做你的摊位，我不跟他做，我说你做肯定亏钱，他一定要做。
我感觉我还年轻，然后以后好几十年肯定必须
过来玩，过来玩。
做了后来开了四五个月，
能吃的。但是以后我。
你文化学的很好，拿毕业，啊，听懂啊。
Witam po przerwie, po cięciu, nie wiem jak to będzie złożone. Jestem w hotelu. Obudziłem się o tej 12, poszliśmy na ten lunch, zjedliśmy, tam wszyscy wypili, poszliśmy do hotelu odpocząć. Budzę się 10 wieczór, nie wiem gdzie są wszyscy.
Dzwoniłem do starego U, to leży, to znaczy mam nieodebranych 10, ponad 10 od starego U, od Rafała. Nie wiem, gdzie jest Rafał, bo jest, no mamy hotel i każdy ma osobne pokoje. To jest jedno. I wzięliśmy te hotele, bo wiem, że u starego U w mieszkaniu były zepsute prysznice. Zepsute prysznic był naprawiany, kibel. Ogólnie coś tam. I nie można było wziąć prysznica. Także wzięliśmy sobie hotele, jedynki. Hotel. I idę ich szukać teraz, nie? Bo... To znaczy starego już znalazłem, stary śpi i o 7 poszli na kolację i stary już jest tak zrobiony, że mówi, że on nigdzie nie wyjdzie, no nie jest w stanie, nie? A ten, idę Rafała poszukać, nie wiem, gdzie on jest, też dzwonił do mnie z 10 razy. No to co, to tak wygląda pokój w hotelu. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda pokój w hotelu, idę szukać Rafała. Jest 10 wieczór, ale dobrze, dobrze, dobrze. Ja się cieszę, że przespałem, że z nimi nie poszedłem na tą kolację, no bo co, to było kolejne tylko, że tak powiem, nadużywanie alkoholu i nic więcej. Także ja teraz jestem wyspany, właśnie się wykąpałem i idę na recepcję zapytać się, w którym pokoju jest Rafał. No i zaraz go tam gdzieś wybudzam, nie? To zostańcie z nami. Znalazłem już Rafała, leży dwa pokoje dalej ode mnie. Byłem u niego. Moje perfumy gdzieś zostały u starego U w mieszkaniu. Wziąłem od Rafała. Rafał mi dał w ogóle w podarunku, bo sobie kupił. Że Rafał sobie kupił takie same, jak ja sobie kupiłem ostatnio te jak tam Polo Ralph Lauren, a teraz mi dał Trussardi. Takie na wyjazdy dobre, bo małe, nie? Miałem jeszcze mniejsze te takie próbki, to zgubiłem. O, przyszedł. Słuchaj, kilka słów naszych użytkowników. Jak ci się podoba w Chinach?
Super.
No i dobra. No to robimy cięcie, bo musimy pogadać, nie? Trussardi, takie tam, wiecie, nie? Wstawiłem wodę, jakąś herbatę się napijemy. Tutaj tą czerwoną, czerwoną, czerwoną. Nie chcę pić zielonej teraz. A najchętniej to napiłbym się kawy, a jeszcze chętniej to jakiego piwa bym się napił, nie? Ale zaraz to uskutecznimy, jest 10 wieczór. My spaliśmy o 14 do wieczora, w końcu się wyspaliśmy. Robię herbatę tutaj, trochę huczy. No to ja, no nie wiem, będę to wam nagrywał, jak gdzieś będę, ale nie wiem, gdzie będę. I czy w ogóle gdzieś będę. O, to ja, wasz bloger. Pozdrawiam.
Hotel w porządku, ale wypiłem tą herbatę. To w żółtym opakowaniu też czerwona ta obwódka. Zresztą piszę po chińskich znakach Hącza. A wypiłem, no picie tego nie da. Zaraz sobie dorzucę zieloną, zobaczymy. Czyli taki mały test herbat chińskich w hotelu. Oczywiście darmowe, darmowe, darmowe zawsze jest niedobre. Z reguły, że tak powiem. Także wypróbujemy zaraz tą zieloną. Także moi wspaniali widzowie, akcja herbata odwołana. Idziemy na jakieś piwo. To jest lepszy pomysł chyba na wieczór. No i tak by się tak skończyło, także herbatę zostawimy na później. Przyda się na rano.